A, to kurwa jutro to jest.
Ej, zobaczcie do tyłu, zobaczcie do tyłu.
O kurwa, to właśnie ewidentnie nie jest kurwa tu. A właśnie może, właśnie to jest tutaj.
Właśnie, może to jest tutaj.
A jeden, A jeden, A dwa.
To gdzie jest pięć? Szukajmy piątki.
K jeden?
A pięć, A pięć, A piątkę będziemy.
Jest A dwa. To where piątka jest?
Bany czy kwiwka!
Why?
Tutaj, dobra, no jadę, musiałem odpisać. Napisałem bez ciebie nie robię.
I co, o, co
Jest, to jest piątka? Była piątka?
Nie, to tam była dwójka.
Nie, była dwójka.
To tu nie ma piątki?
Piątki. Nie ma chyba.
Czekaj, co tu było?
Są baraki.
Czekaj, tu coś jest, tu jest coś kurwa. Jest ewidentnie.
Strzela.
No a to właśnie może dlatego to jest tutaj, my nie powinniśmy się bombić. Mamy kurwa samochód mocny, czy nie?
Ty, rakiety to nie wytrzyma, wiesz?
Jezus. Tak?
Nie.
I kurwa!
Też nie.
Dobra, to może... Nie, no to przemyślmy to, przemyślmy to.
Tego też nie.
Na razie wyjdźmy stąd.
Tak, jedźmy, jedźmy. No zachód.
Let's think about it twice.
Pomyślmy, czy nie ma